Nasza organizacja powstała ponad trzynaście lat temu i w chwili obecnej w głównej mierze zajmuje się edukacją. Prowadzimy placówki edukacyjne na terenach wiejskich, a także w Iławie. Są to placówki dla każdego, od maluszka, który ukończył dwudziesty tydzień życia, do licealisty, który w niedługim czasie będzie zdawał swój egzamin dojrzałości.
Udało nam się stworzyć nowe miejsca pracy, gdzie zapewniliśmy stałe, godne zatrudnienie dla osób, które były w bardzo trudnej sytuacji zawodowej, pozostawały wiele miesięcy bez pracy. Nasze pomysły i nasze działania, które realizujemy tutaj w Fundacji, zawsze opierały się na czynniku ludzkim i staraliśmy się w sposób szczególny skupiać naszą pracę i uwagę na potrzeby lokalnego społeczeństwa i także w rozwiązywaniu naszych tutaj lokalnych problemów z korzyścią nie tylko dla naszych uczniów, które uczęszczają do naszych placówek, ale i całych rodzin.
Fundacja Rozwoju Warmii i Mazur zajmuje się również realizowaniem projektów unijnych. Ja nazywam się Marta Suska i jestem koordynatorem dwóch projektów. Jestem sobą w mojej szkole oraz Szkolna Akademia Kompetencji, które są w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Warmia i Mazury.
Nasza organizacja ciągle się rozwija, otwieramy, jakby uruchamiamy co, nowe placówki. Po naszej ostatniej inwestycji, Akademickim Zespole Placówek Oświatowych, poszliśmy dalej, ponieważ będziemy go rozbudowywać i razem z przedsiębiorcami w konsorcjum.
Projekty te obejmują głównie szkoły znajdujące się na terenach wiejskich z powiatu iławskiego oraz z powiatu ostródzkiego. Są one skierowane nie tylko do uczniów tych szkół, ale również do całych rodzin.
Kolejnym projektem, który realizujemy, jest to utworzenie żłobka Akademia Puchatka w Fijewie. Nasz żłobek jest czynny od wczesnych godzin porannych, od godziny piątej trzydzieści do godziny siedemnastej trzydzieści i w ramach potrzeb również są to godziny poszerzane. Rodzice dzięki temu mogą pójść do pracy, wrócić na rynek pracy. Kobiety, które korzystają z tego wsparcia, wracają po urlopach macierzyńskich, wychowawczych do, swoi-, do sprawowania swoich obowiązków zawodowych.
Akademicki Zespół Placówek Oświatowych rozpoczął swoją działalność pierwszego września dwa tysiące siedemnastego roku. Nabór dotyczył nie tylko uczniów, ale również kadry, pracowników administracji i obsługi. Skierowany był do lokalnej społeczności, która zamieszkuje miasto i gminę Lubawa, ale również do mieszkańców powiatu.
Udało się utworzyć dwie grupy żłobkowe, cztery grupy przedszkolne, siedem oddziałów w klasie, w szkole podstawowej i dwa oddziały w liceum ogólnokształcącym. Czym wyróżnia się Akademicki Zespół Placówek Oświatowych? Naszym filarem są takie elementy jak działanie, prawo wyboru ucznia, odpowiedzialność, holistyczne podejście, przestrzeń sprzyjająca uczeniu.
Pracuję tutaj od samego początku. Praca jest fajna, satysfakcjonująca. Żywimy dzieci od żłobka do liceum.
Do wszystkich naszych placówek uczęszczają y, uczniowie y, no, o bardzo różnym potencjale. Są uczniowie bardzo zdolni, których trzeba wspierać i których talent trzeba rozwijać, jak i uczniowie z różnymi dysfunkcjami, którym trzeba pomóc, żeby te dysfunkcje po prostu pokonać. Taka jest nasza misja, taki jest nasz cel.